Gośćmi ostatniego odcinka programu Z Wandą nie tylko wśród zwierząt były Zuzanna Pawelska z Alpako Alpaki nad Morzem, Dorota Błażewicz z Akademii Antares i ktoś jeszcze.
Dzień dobry.
Richie? Nie, Rysiu, ty, ty nie, ty nie, ty nie. Okej, słuchajcie, więc mamy tu gości specjalnych.
Alpako to rodzina ośmiu alpak, trzech koni, trzech adoptowanych szopów praczy, trzech psów i osiemnastoletniego kota. A pomysł ich hodowli zrodził się przypadkiem, ale z ogromnej miłości do zwierząt.
Dlaczego alpaki? E, alpaki to był trochę przypadek, e, bo e, ja robiłam kurs behawiorysty psów. E, pojawił się kurs alpakoterapii w ofercie. No i tak zaczęliśmy się interesować alpakami. E, a że zawsze ciągnęło gdzieś do zwierząt, no to e, te alpaki e, e, szybko nas przyciągnęły.
Alpaki to zwierzęta pochodzące z Ameryki Południowej, hodowane głównie w Peru. Są pozbawione agresji w stosunku do ludzi, przez co coraz częściej używane są w alpakoterapii. Jednak tylko kilkanaście procent z nich ma do tego predyspozycję.
Alpaki w terapii są głównie motywatorem. E, tak jak mamy dogoterapię, e, to broń Boże nie są zwierzęta, na których się jeździ. Taka alpaka jak tutaj nasza mogłaby nieść ciężar maksymalnie trzech kilogramów, więc nie. E, to jest motywator. E, alpaki e, i tak jak każdą terapię właściwie prowadzimy, e, wspomagając się tą alpaką, możemy e, na przykład założyć na nią siodełka, e, takie, gdzie są zameczki, sznureczki. Robimy sobie slalomy, przeszkody i z taką alpaką na smyczy spacerujemy.
Drugim gościem programu była Dorota Błażewicz, współzałożycielka Akademii Antares oraz właścicielka dwóch koni bez stajni, czyli wierzchowców w chowie wolnowybiegowym.
Dla koni najważniejsze właśnie jest to, aby mieć swoje stado, to jest numer jeden dla konia. Drugie jest to, żeby mieć co jeść, a trzecie, żeby mieć gdzie uciec. Jeśli zamkniemy konia w boksie, to jest on tak naprawdę średnio szczęśliwy i od rana wypuszczony musi znowu ustalać sobie hierarchię, ustalać sobie, gdzie jest jego miejsce.
Jak podkreśla Dorota, miłośniczką koni jest od dziecka, a pierwszego z nich dostała w prezencie ślubnym.
Nie przyjedziemy do Was z prezentem na ślub, ale wybaczcie, Wasz prezent biega tutaj. I pokazał nam właśnie Antares. Antares miała wtedy półtorej roku, jest bardzo niesfornym stworzeniem. Cały czas y, jakichś atrakcji nam dostarcza, no ale nie wyobrażamy sobie bez niej życia i ona była naszym pierwszym wspólnym zwierzęciem. Później był Raster, później był Kajtek, a później jeszcze były dwie sunie.
Obecnie Dorota ma sześć koni. Pierwszą część programu poświęconą właśnie podopiecznym Doroty nadamy dzisiaj w bloku programów po wydarzeniach dnia.